Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj gramy w Brawl Stars.
Tak, dzisiaj gramy z Brawl Stars, ale dzisiaj z nami jest Kowal. Cześć Kowal.
Kowalski.
Dzień dobry.
Tak, z Kowalem już nagrywaliśmy jeden odcinek, znaczy ja nagrywałem, bo Jasona wtedy nie było. Nagrywałem to na jego kanale, Kowal. Tam mamy też konkursik. U nas ten konkurs też można brać udział na tym odcinku, więc jeśli ktoś chce wziąć udział w konkursie i wygrać 100 zł paysafecard, wygrywają dwie osoby po 50 zł, to wystarczy, że wejdziecie na kanał Kowala, zostawicie mu tam subskrypcję i napiszecie pod tym filmem albo pod jego filmem, gdzie też razem nagrywaliśmy, hashtag konkurs. Oczywiście wymagane rzeczy to są subskrypcja u nas i u niego oraz ten hashtag konkurs oraz łapka w górę. Teraz zaczynamy. Dzisiaj mamy gierkę, która będzie polegała na tym, że zagramy sobie trzy mecze. Zagramy sobie zbiór klejnotów, zagramy sobie zadymę i zagramy sobie nagrodę. Ale jeśli przegramy, to ja i Jason będziemy musieli wylosować, tu mamy koło, będziemy musieli wylosować karę. To jest taki pierwszy odcinek z naszymi karami. Mam nadzieję, że pod tym odcinkiem też napiszecie dla nas jakieś kary na następne odcinki. No i dzisiaj będziemy mieć dwie rzeczy do wyboru. Albo czosnek będziemy jedli, ząbek czosnku, albo kawałek cytryny.
Ja nienawidzę czosnku.
Tak, ty nienawidzisz czosnku.
Ale cytryna Co?
A ty Kowal, lubisz czosnek?
Nie.
Nie, a cytrynę?
Nie lubię.
A cytrynę?
Ale już bardziej, bardziej, bardziej.
Bardziej, bardziej. No, my cytrynę jemy jak pomarańcze, więc cytryna raczej tak dla nas nie będzie, chyba że tej cytryny jest dużo.
Ja też.
I teraz tak, jeśli wylosujemy czarne pole, to wybieramy czosnek. Jeśli białe pole, to cytryna. Jeśli drewniane pole, to mamy do wyboru albo jemy cytrynę, albo czosnek, a jeśli jest pomarańczowe pole, to jesteśmy bezpiecznie. Jeśli przegramy, to musimy jeść. Kowal cię dzisiaj ominie jedzenie czosnku, <laughs> więc my będziemy tylko jedli. Dobra, okej. O konkursie powiedziałem.
Jeśli ja chcę to wygrać.
No, musisz wygrać. Ja gram Emz, bo ostatnio mi się ta postać spodobała, więc ja zaczynam i lecimy. Dobra. Więc musisz się skupić, żeby się...
Proszę wygrać.
Ten...
Proszę wynieść z tego.
Dobra, lecimy, zobaczymy, czy nam się uda. Kowal, czym ty grasz? A, ty grasz
Witam.
8 to.
8-bitowcem. A którą postacią ci się najlepiej gra, jeśli chodzi o zbiór klejnotów?
No to chyba Jessie. Myślę, że Jessie.
Jessie? O nie. Ja wiem, że widzowie chcą, żebyśmy przegrali to. I wylosowali cały czas czosnek, bo nie popijamy czosnku.
Nie.
Więc tam będzie z tyłu hardcore u niego. Może uda nam się.
Nie, nie uda.
My jesteśmy cieniakami, jak nam piszą, więc... <laughs> Dobra, dobra, skupmy się, Janek, na grze. Mniej gadania, więcej grania.
Oni mają 4.
No i mają 4. O Jezus, nienawidzę Mortisa. Nienawidzę grać Mortisem, nienawidzę grać przeciwko Mortisowi. Dobrze, tu Bi jeszcze nie ma.
Kurde. <laughs>
Dobra, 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 ustawmy się tutaj.
My to już przegrali.
Czemu ty tak zawsze nie wierzysz?
To jest Mortis. On ma dużo.
Nie jest już tak źle, zobacz.
Mhm.
Tego Mortisa można sieknąć, ale po co tam, Janek, idziesz po niego? Zostaw go, chodź tu. Kupię siła, dawaj na środek.
Dobra. Się cykam, bo zaraz zginę.
No to będziesz jadł czosnek.
Dobra.
Albo cytrynę. No nie.
Matko święta! Nie, przegraliśmy.
Czemu?
No patrz!
Dobra, trzeba kogoś złapać.
Mortisa. Mortisa trzeba złapać.
Nie, on ma... O Jezu, myślałem, że... O, Mortis Morty miał ile?
11.
A ja kurde myślałem, że miał mniej, 7. Dobra, no to jemy.
Nie.
Janek, ty pierwszy, dobra?
Dobra.
To jest dla ciebie, więc zobaczymy, co teraz będziesz jadł.
No.
Jaki farciarz, masz pomarańczowe. Nic nie jesz. No ja pewnie będę coś jadł, ale dla mnie to raczej chyba... Ja mam białe, cytryna. Nie jest tak źle, ja cytrynę mogę jeść.
Jaś, <laughs>
No dobra, cytryna jest. Teraz gramy drugi mecz. A teraz, Kowal, pytanie do ciebie.
Zadymy.
Ty wolisz zbiór klejnotów, zadymę czy nagrodę? Które według ciebie jest najlepsza?
Generalnie.
Okej, dobra, lecimy z zadymą. Ja nie zmieniam.
A ja czym ja mam grać?
Czym chcesz, tak? Żebyś nie przegrał. Ej, dobra, ta cytryna nawet. Ale pestkę miałem. Dobra, lecimy.
<laughs> Ja się boję już na starcie.
Coś mi się wydaje, że będą trzy mecze przegrane. Taki los mamy. Jak zawsze gram na jakieś kary, to zawsze przegrywamy.
A jak nie gram na jakiejś karcie, to zawsze wygrywam.
Zresztą my. Albo najlepsze to, że my zawsze wygrywamy, jak nie nagrywamy.
Mhm.
O Jezu, zablokował mi się. Ja gram ogólnie na komputerze, na BlueStacku, więc mam mały problem. Czasami. No i
No i to przegrali.
mam wierzącego w drużynie tam zawsze o naszych wygranych. Z tyłu. No to będziesz jadł.
No i tu czuję czosnek.
No ty rozumiem, Kowal, grasz na telefonie, tak?
Dokładnie.
A grałeś kiedyś na BlueStacku lub Noxie?
Tak, grałem. Niewygodnie się strasznie gra.
No strasznie się gra, ciężko.
Trzeba auta robić.
Jezus, aż mi oczy już parują.
Strasznie ciężko się chodzi, czasami przycina się ta gra.
Nie wiem, co on zrobi.
Dobra, idź, idź.
Wiem, wiedziałem. Teraz uciekaj. W grupie siła.
Nie, no.
W grupie siła.
Grupie siła. Kupie siła.
W dupie siła.
Nie.
O tak! Tak, dobrze, co?
Tak, i gol. Gol, gol, gol. Mamy drugi gol.
Nie, <laughs> co ja muszę.
I teraz losujemy.
Teraz ty pierwszy.
Ja pierwszy, dobra. No ja pewnie znowu coś będę miał.
To czosnek.
Ja mam do wyboru albo czosnek, albo cytrynę. Dobra, wezmę sobie czosnek. Dla mnie to tam nie jest takie złe. Lubicie czosnek ogólnie?
Ja będę miał czosnek, 100%.
Kowal, lubisz czosnek? A, już mówiłeś. Tak, nie bardzo. Znaczy,
To ja na pewno będę miał.
czosnek mogę zjeść, ale gorzej by było z cytryną. Nie z cytryną, z cebulą, jeśli miałbym.
Dobra, traf mi coś.
A jakbym miał całą zjeść.
To będzie...
Mogliśmy tu jeszcze papryczkę chili dodać, ale masz czosnek.
Wiedziałem!
Ja ci wybiorę taki, no taki, no tutaj nie ma małych.
Taki malutki.
Jest taki, o, taki jest. Taki maluśki, no, jest, ale masz.
No i to.
Tylko nie oszukuj pod tej masce. Dawaj. Cały. No gryź, no gryź. Cały, masz gryź, gryź.
A nie.
Gryź.
Nie, połykam.
<laughs> Nie, gryź. Gryź.
Nie, dobra.
Gryź. Dobra, bierzemy kolejną. Gryź, ja to widzę tam, gryź.
Nie mogę.
Gryź. Gryź. Będziesz drugą. Gryź albo dostaniesz drugi. Dobra, jest. Dobra, lecimy nagrodę. Chcesz cytrynę na przegryzkę?
Czekaj.
Chcesz na przegryzkę?
Tak.
Masz cytrynę na przegryzkę. No to dobra. On sobie wziął na dwie, dobra. Okej, dajemy gotowy. Daj gotowy. Cytryna dobra, nie? Po czosnku. Dobra, nagroda. 3 przegrane pewnie będą. Bo taki mamy los zawsze na karach. I piszcie w komentarzach, jaką karę mamy. Jakie kary mamy następnie nagrać. Co ma być w tych karach. A i przypomnę oczywiście o konkursie. Wbijajcie na kanał Kowala. Jezu, zapomniałem, że my teraz gramy ten. Nagrodę. Mogłem inną postać wziąć. Nie. Ciężko się gra klawiaturą. No, strzał. Wszystkich stron. Dobra, trzeba tą bombę ściągnąć, bo... No Jezu.
No.
No na razie wygrywamy, ale to...
W odcinku piję wodę.
<coughs> Oj, mi się czosnkiem teraz odbija.
Po odcinku będę pił dużo wody.
Nie, co ja zrobiłem? Nie ten przycisk. Nie ten przycisk.
Tu jest dużo. Nie, znowu będę musiał jeść. Ja się modlę za cytryną, bo już nie będę musiał jeść, bo mam buzi.
Nie, no. Nie mogę na tej klawiaturze. Dobra, jemy, Janek, trzeci raz, bo 10 do 32. Tak dawno już chyba tak wysoko to nie przegrałem. <clears throat> Dobra, bo to koło szczęścia dzisiaj. Dobra, ostatnie losowanko. Janek, no.
Co, ja chcę pomarańczowy.
Chciałbyś ty pierwszy czy ja pierwszy?
Ty.
Dobra. Do wyboru mam. Dobra, wolę czosnek. A ty masz do wyboru. Cytryna lub czosnek.
Cytrynę już mam.
To musisz zjeść cały ten. Całą michę. Dobra.
Co?
A ja wezmę sobie takie duże. Dobra. Okej, to dzięki Kowal za odcinek. Przypominamy o konkursie.
Dziękuję.
Wchodźcie na kanał Kowala. Jest. <laughs> Wchodźcie na kanał Kowala. Mamy konkurs 100 zł paysafecard. Wygrywają dwie osoby po 50 zł. Więc jeśli chcesz wygrać, wchodzisz na Kowala, dajesz suba, wchodzisz na nas, dajesz suba i piszesz obojętnie, czy na jego odcinku z nami, ze mną tak naprawdę, lub pod naszym tym odcinkiem dajecie hashtag konkurs i łapki w górę.
Otwórz skrzynki.
No i otworzymy na koniec.
Otwórz skrzynki.
Tak, jakby tu był Leon, to już nie ma nic. Dobra, to na razie.
Jeszcze jedną skrzynkę.
Jak jeszcze jedno? Dobra, jeszcze jedno. Nie ma nic, nic nie będzie. A ty, Kowal, na jaką postać polujesz? Czy masz już wszystkie?
Brakuje mi pana P i Sandy.
No to na Sandy się trochę sobie poczekasz. <laughs> Na Sandy trochę czekałem. Dobra, to na razie.
Pa.